Co to za gówno?
Jo, patyki do Sanimedos.
WW.
Nie, to jest Sanity Soczek.
No, mówię.
Bo jest max 4 graczy. Nie wiem, czy słyszeliście, co powiedziałem, bo dostałem takiego lag spike'a, że myślałem, że mi się gra zawiesi.
<laughs> Przepraszam, włączyłem docy.
Ludzie, te aparaty to jest tuż do drukarki. To nie jest prawdziwe, to nawet nie ma jak patrzeć.
Nie. <laughs>
Nie widzę, co robię.
Cóż.
Ja na tej kamerze gówno widać.
Jakby glowstick mi spadł pod podłogę. Moje jedyne źródło światła. <laughs>
Gówno w zlewie! Guys, woda przecieka przez zlew. Chodź, wychodzimy szybko.
Wziął ktoś do C. Tam
Uwaga, włączam docy. Jak wybuchnie silnik, to nie moja wina.
MSP.
Zamierzam zrobić gameplay.
Miałem próbować.
15.
Nie jestem pewien, że możesz po prostu rzucić ten termometr na podłogę. Ej, piszę. Chyba. Czy nie? Nie, to tylko szumy nie oczy. No jest tak, jakby miała być piątka, ale jakby bardzo się postarała, ale nie wiem, jak to interpretować. No jest na piątce ewidentnie, więc była piątka. To event. Chyba chodzi powoli.
U mnie moim zdaniem nie zrobił żadnego kroku.
To właśnie moim też.
Nie no, stał tutaj, bo jak...
Nie, robił.
Czy nigdy nie słyszeliście nucenia?
Chyba teraz idzie. Czy nie?
Yeah, fuck.
Jest mały zakres głośności, a jak klikniesz to, jest szeroki zakres głośności.
Patrzę na tę kamerę i widzę przeszłe odbicie Archiego, jego dupę tak dokładniej.
No.
A patrzę na kamerę numer <laughs> 2 w budynku. Bez <laughs> noktowizji.
Ha.
Ja mam zablokowane na kamerze 2 z 3 i jakby klikam myszkę, nic się nie dzieje. Mogę tylko klikać klawiaturę, ale wydaje mi się, że obraz tam nie jest prawdziwy. O kurwa. It's here.
Nie zratingował nim.
A trudno, jedziemy.
Więc to nie był EMF 5? Dobra, to teraz wy używacie EMF, bo ewidentnie nie była piątka, mimo że była wskazówka na piątce. Czyli były orby jeszcze w ogóle? Tak swoją drogą.
A chuj wie. Nie widziałem. Monitor mi nie działał.
No ja.
Where are you? Are you here?
Musiałem zlokalizować.
Music box?
Eu, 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 eu.
Oh, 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 oh.
O, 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 o.
Run.
No, teraz widać. Lux. Archie, zapal światło.
<laughs> A czy jest zagrożony?
Gościu, event jest.
Kamera marki Bony.
Pamiętasz, jak powiedziałem, że chłop nie ma...
Ła!
Jeśli to, co raczej zobaczył, to naprawdę EMF5, to jest Myling. Nie, że w tej wersji gry pieniądze nie będą miały żadnego znaczenia, będziesz miał za dużo, a potem będziesz wbijał setny poziom przez 50 gier.
Tu, tu.
Prąd włączony.
Geistfield szaleje. Ej, mamy prąd.
Czy w ogóle da się zobaczyć dotsy na kamerze, mając tą śmieszną latarkę?
Więc kotierowe nie działają za dobrze bez... Ej!
Słyszeliście, jak ktoś się śmieje?
Bo łapa powinna leżeć na skrzyni, prawda?
Tak.
To jest kurwa szklanka, łapy nie ma. Chłopie, ty nic nie masz w ręce.
Prawdę mówiąc, ja też jej nie widzę.
<laughs> Mam łapę w ręce, gościu.
Twoja... Bartuś, to jest twoja ręka. No to patrz, zrób zdjęcie, udowodnij.
Patrz na to. I wish for activity.
Zrób zdjęcie, no udowodnij mi, że łapa jest. Nie ma jej! Ona nie istnieje!
Ej, bo życzenia nie działają.
No bo tej łapy nie ma. O kurwa.
Wiem, że to jest Ghost Room, nikt mi nie wierzy.
On miał rację. What? To jest, może być Hantu.
To jest tak.
To jakby EMF-uje po nic, więc to może być raid.
No to może być Rave.
Jasny chuj.
Co?
Spirit Box. This is something else.
God shit.
No ale nie defnął żadną sól pomimo tego.
To nie jest Hunt. Chłop stoi.
Gościu przecież za misję na Nightmare'ze zwykłą, bez zdjęć, jak zrobisz wszystkie obiektywy, to jest 1400. Chcemy robić Nightmare na basicach i bez połowy itemów. Odważne.
Wow, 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 wow. Wygląda jak w mikrofalówce.
Cóż, nie mam smudge sticka, by przetestować Yokaja, więc...
Patrzę na to i myślę sobie, Co tu tyle ziarna? Kto to rozsypał?
Właściwie robimy zdjęcia Polaroidem, co ty się spodziewasz?
Czemu to jest brązowe? Czemu łapa jest w mikrofalówce? To są moje pytania na dziś. Kto wywrócił zdjęcie? I czemu Archie trzyma temperaturę?
To jest lepszy framerate niż moja gra.
Przydałby się jakiś duch. O, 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 o.
Jest nie freezing w
Idź stąd! Rozmawiam przez radio!
Ha. Tak, nie wiem, chcesz mi powiedzieć, że ten Yurei nie miał ani Ghost Orb, ani freezingu, to szalony.
Powinniśmy zainwestować w włączenie prądu.
Duch jest w garażu.
Trzeba!
Are you ready?
Yeah.
Are you Archie? Hello?
Temperatura spada. Ale bez sensu, że jest ciemno, jak jest ciemno. Jak ja mam prowadzić materiał dowodowy, jeżeli nie będzie nic widać przez całą grę? Mały kruc, mały kruc. A! Czemu leży kubek w jadalni? Dziwna sprawa.
Jesus fucking Christ.
A to już nie jest.
Archie! Archie! Uciekaj stamtąd!
Ale może być, a nie jest tam sól postawiony?
Tylko dwie kubki. Dlatego mówiłem, żeby iść po drugą sol i właśnie byłem na drodze. I Archie zaczął się trochę wygłupiać, że mu event zamknął <laughs> krzycza.
No cóż, definitywnie zrobił stopę w sól.
Jest palec! Spadamy. Cóż, schowam się za lodówką i będę miał najszczersze nadzieje.
Zawsze można jeszcze posprawdzać, czy nie zostawił odcisków obakowych na drzwiach.
A, czyli mogłem tam podejść. Mam czas, prawda?
To już nie. Dobra, to chyba event.
Matko boska, spierdalam stąd. Musisz na dół zejść, halo! Żebyśmy musieli taką partyzantkę odstawiać. Zgasiłby światło. No kurwa, dawno żeśmy takich cyrków nie odstawiali.
Smacza nie, jakby jednego smacza potrzebuję i wszystko będzie git.
Bartuś.
Jest tam.
Bartuś? Bartuś! Oh no! O, o, o. Taki to duch.
Nie wiem. Cóż, ja powiedziałem Archiemu, że nie przyspieszył, a Archie mi powiedział, że nigdy się nie zmienił ze starej baby w coś innego. Jest są fingerprints.
Chciałem powiedzieć ultrafiolet. Du, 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 du.
O, są orby.
Jak się włącza Banshee Device na pierwszym poziomie, to masz słuchawki wytłumiające w otoczenie.
Tak.
Czułem się jak Star-Lord w openingu pierwszych Strażników Galaktyki.
Jo! Rzucił kubkiem z podłogi. Brakuje 100 expa do smoczów takim.
Po prostu pójdę do piwnicy, co ja się będę oszukiwał.
No i po bonusie za 3-gwiazdkowe zdjęcie.
Słyszeliście to?
Ej, słyszałeś to? To misiu szatek. Zrób zdjęcie misiowi.
Polter i do domu.
Where are you?
What?
Jasne.
Well, ja biorę sól, żeby sprawdzić, czy to jeden gagatek i ktoś powinien gadać do niego, żeby sprawdzić, czy to jest inny. Proszę mi powiedzieć coś. Wcześniej gadałeś, a teraz nic nie gada. Uuu. Yokai albo Phantom. Co potencjalnie zjebie się. Jestem ciekawy, czy jak zrobię zdjęcie, to się zaliczy przez to.
Nie.
Aaaa! To może być Phantom. No way.
Mogę zjeść 10 kart i was wskrzesić na przykład, albo mogę po prostu wyjść.
Poziom zagrożenia 1. Uuu, ale ścięło. Jak patrzę pod tym kątem, to jest jakiś taki... Zmienia się na czarny. Tutaj, tutaj. Tu. Ta książka. Jumanji.
Jest 5.
To nie jest Jun.
Albo jest. Ja już nie chcę tutaj być.
Halo, halo.
Ej, patrz, Bartuś livecam. Gdzie to jest? <laughs> Ale ja się cykam tam podejść teraz.
No ja też.
Kurwa, idę.
Daję Myringa i wypierdolę.
To ma sens. Jak to mówią, this is something else. Piłka. Są orby. Czemu Arch nie żyje?
To został zmasakrowany na pół przez Max Speed Revenant.
Spiecuszka.
Patrzcie, mamy syrop.
Nice, nawet nic nie robi. Ja nie jestem z cukru, dlatego nie mam parasolki. Co to był za dźwięk? Ale doznałem czegoś niepokojącego. Wszedłem i trzy przedmioty za mną spadły. Widzieliście to? Jak nikt nie sprawdził, to ja sprawdzę.
Oj, uciekaj. Żyjesz.
Słyszałem dziwny dźwięk i jedno polecenie. Uciekaj.
No, on cały czas siedzi w tym pokoju i orbów nie widać, więc jak to jest mimik, to jest najbardziej przebiegły mimik, jakiego w życiu widziałem.
Uhuhu.